Ja znam, nawet lubię. No. Chcę grać.
No, jesteśmy po przeciwnych.
Mówiłam.
Trzy na cztery. Co za ciul? Skąd? Rozumiesz, ja już zginęłam.
O. To to... Teraz ty zaczynasz na, na, na bogato.
I znowu ginę. Kurde, jak? Co, zabijasz kogoś?
No.
No ja nie. Ja tylko ginę. Okej, jednego ci ściąłam.
Eee, wyjebało mnie w kosmos.
Fuck! Co ten gościu? Jak? Tu stoi. I mnie nie podniósł ciul. Kminisz to?
Kminie.
Kminisz to?
Serio, gościu.
Stał przy mnie. Stał przy mnie i kurde.
To kiedyś koleś stał totalnie na mnie, no nie? I, i tak mnie nie podniósł.
To właśnie coś na tej zasadzie.
Jest tam kto? Serio, flashbang? Nie, to nie jest.
Dobrze, nie gang.
A nie, to, to nie to. Sorry, koleś. Pomyliłam. Nie, chyba tak nie pogram.
Jak?
Serio? Jak mnie? Przez ścianę? Naprawdę, przez ścianę.
Właśnie... E...
I aha, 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 no super. Co to było? To było ogłuszające jakieś ciulstwo.
Omega, omega, jak ja to zrobiłam? Chowaj się! Cholera, nie powiem ci, gdzie jest.
Oż fuck. Głupek. Dobrze wiedział, jak mnie wykurzyć. Uff.
E, ta, ta, e, o, zginęłam. <sighs> Ha, zrewanżowałam mu się. Wcześniej on mnie zabił, teraz ja jego. No. Ups. Na wiele ci się, stary, moja pomoc nie przydała. <laughs> Oj! A! Serio? Pomóż, koleś, pomóż! O, dzięki.
Dobić to.
<laughs>
Nie pomagać jej, tylko dobić.
Gdzie? Skąd? Nie. A, tu cię mam, gnoju.
Ja, zarąbał mnie granat. Dzięki!
Ja cię zabiłam?
Nie.
<laughs> Już myślałam. A, ktoś mnie zabił.
O my god, mnie też.
<laughs> Ja nie ogarnęłam nawet.
Przegrywamy.
Finish.
Jak on to do pana robi, no?
A, no. Nie, nie trafiłam się. Dzięki. To było smutne.
Czy ktoś ogarnął, że tu też jest przejście?
No. Raczej.
Co?
No raczej, że tam jest przejście.
Że gdzie?
No tam.
Gdzie tam?
Skąd? Skąd?
Gdzie tam? Co? Jak? Kurde!
Skąd, kuźwa? Skąd? No.
No ja właśnie też się pytam skąd. Skądinąd?
No co mnie? Nudzi wam się z tymi granatami, czy co?
No chyba tak.
Sorry, koleś, ale nie podejdę z tym. Tam za chuj!
Za chuj?
Ta.
Za chuja pana nie podejdziesz? Tu jest jakiś cwen.
Ta.
Tu jest jakiś cwen. Kurde, no snajperem, no z tym to za dużo nie zrobię, jak ja nie mam snajperki.
Kurde, nie umiem się na kur...
Kurde, nie umiem się nakurwiać?
No. Tak na gołe klaty, znaczy się tak na, na w pięści.
Też. Ja też. No i niestety.
No, koleś co? No co? No, no, no co? No skąd zaś?
Jak on to zrobił?
Przez ścianę napieprzają, no ja pikol, no.
Ej.
Serio.
Hmm. O, kogoś sfiniszowałam, ale ostro oberwałam po tym.
O.
Czy ktoś granata rzucił. Tak, zajebiście.
A nie, sorry, kolo. Oj.
Ach, mnie wpienia to.
O nie, tam nie podejdę. A. Nie.
Gdzie nie podejdziesz?
Nic, tak sama do siebie konwersuję.
Gdzie ty w ogóle jesteś? Ja cię w ogóle nie widziałam w tej grze teraz tutaj.
Jestem i bardzo dobrze się czuję.
Ja chcę snajperę.
Gdzie to? A mam? Nie, nie mam, myślałam, że mam może granat! A, gdzie to? Tam było. O.
<gasps> Ale mnie ściupało. O Boże, tylko ośmiu zabiłam.
Tylko! Ja pewnie jakieś czterech, ale okej.
Trzech. Trzech zabiłam.
No właśnie! Ja cię, nie, nie, nie.
Pomyślałam, że to ty. Ale jednak nie.
Serio?
Oż ktoś mi rąbnął flashlightem. A, nie wiem, gdzie jestem.
Nie.
What? <laughs>
No co oni mają do tych granatów? Przecież ja tu żyję.
Jak żyjesz? Nie żyjesz.
Żyję jeszcze. Te zwłoki to nie moje. Jak przez skrzynkę, no!
<laughs> To ja! Nie wiem, jak to zrobiłam.
Przez skrzynkę do mnie wpieprzyłaś.
Nie.
A, nie.
Kiń szmaciarzu.
E. Zaś, serio, zaś granat. Serio, flashbang. Znaczy, co ja mam z tym flashbangiem, kurde? Zasłona dymna.
No nie! Ja. trzynaście na trzynaście. No nie, no nie wierzę.
Ja się kampię, kurde. Zaś. Chciałabym trafić na tę mapę, w której nie kampię. Bo to tak trochę chujowo. I tak ginę, ale...
Kto mi ciupnął? W... Nic nie widzę. <gasps> O my god, dobrze, dobrze byli, dobrze byli.
Serio? <laughs> Ja już prawie go zabiłam.
Oż nie, chciałam go...
Nie, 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 tam nie idę. O, tam, tam.
Fuck. Nie wiem, do kogo strzelam, ale strzelam.
Eee! Co to było? Co to było?
Ja się nie pytam.
Nie! To jest żałosne, naprawdę.
O, jak patrzę na siebie, to też to jest żałosne.
Naka. Ty zabiłaś ośmiu, nie trzech.
Co? Co? Ja zabiłam siedemnastu.
Ty za... No to... Kuźwa.
Kiń śmieciu.
Tak, zrobiłam egzekucję, ale ktoś też zrobił na mnie. Znaczy prawie.
Tak. Jest kostek. Kurwa, jak mi jebnie flashlightem teraz. LOL! Jak? Tak, wiem, że przegrywamy.
Tak, w deskę strzelaj, masz rację, Niemcu.
Nie wiem, kto to był, ale był debilem, że tak do mnie podszedł.
Zdjęłaś go?
No bo, kurde, od tyłu mnie chciał brać.
A, no. Kuźwa. Czuję się źle. Jak tam w ogóle ta? Ta... cztery kile, trzynaście śmierci.
dwadzieścia kili, szesnaście śmierci.
Kuźwa. Ja dzisiaj lamię jak cholera.
Dla mnie możesz lamić, serio.
O, no koleś, jesteś ze snajperką i latasz jolo, naprawdę.
To ja bym tak latała.
Znowu mnie przez ścianę trafiają. Dobra, granat ogarnęłam, zasłużyłam. A, chyba mnie tak ścięło, że źle trafiłam.
Ups. Ja nie umiem granatami rzucać.
Ja też. Chociaż czasem mi się uda.
Tak, coś tu rzucili.
No! <laughs>
<gasps> Idę stąd, bo tutaj jest ten snajper. Snajper Elite. <gasps> Co za ciul tutaj wbiegł? Jakiś i mnie trafił.
Jakieś imię słów.
No mi ścina? Tylko? No zabić ich, no kutwa, zabij ich, no. Ludzie, dwóch, dwóch i wygramy, no. Jednego. Jest, dziękuję. Dziękuję.
Fuck!
<laughs>
Jeszcze mnie ścięło.